Witajcie, to jest 13 rozdział Objawienia Jana, tak? I 18 werset będę mówił na temat znamienia bestii. Pokażę wam taką ciekawostkę, dlaczego w ogóle jest napisane, że kto ma rozum, niech to obliczy. Ponieważ tu mamy tekst koine, tak? To nie jest inny przekład grecki, ale to jest koine i tutaj zauważcie jedną ważną rzecz. Ja wam to wytłumaczę, także spokojnie, nie bójcie się tych liter, tak? Mamy jedną ważną rzecz, że tutaj nie ma napisane, tak jak my powiedzmy w języku polskim byśmy mieli, że 666 po kolei, tak? Ale to jest w literach. I powiem wam o co chodzi w ogóle. Tutaj, zobaczcie, widzicie? To jest chi, ksi, sigma. Gdzie litera chi to jest 600, ok? Litera ksi to 60, a litera sigma to 6. Ponieważ, jakby to powiedzieć, pod greckimi literami, czy pod hebrajskimi, czy nawet pod łacińskimi są cyfry, są liczby, tak? Więc dlatego jest napisane, że potrzebna jest mądrość, aby to obliczyć. Ponieważ zobaczcie, dlaczego dałem taki tekst cały. Czemu wam go pokazuję i objaśniam? Ponieważ tłumacząc taki tekst, może inaczej. Zobaczcie, po grecku mamy to tak napisane, że potrzebna jest mądrość, aby w ogóle obliczyć to. Ok? Inaczej by było w inny sposób napisane. Za chwilę wam pokażę jak. I przejdziemy do polskiego tekstu, przeczytam wam go, ale pierw jeszcze pokażę, jak to jest po hebrajsku, jak to jest po łacinie, abyście mieli poznanie w tej kwestii, ok?
Przejdę tutaj do tego, jak jest napisany właśnie ten tekst w Grece jeszcze. Zobaczcie, to jest chi, xi, sigma. I tak jak mówię, chi to jest 60, xi, chi, wybaczcie, to jest 600, xi, 60, sigma to jest 6, tak? I my mamy w polskich Bibliach już przetłumaczone, że to jest 666, ale tak jak mówię, jeżeli człowiek przychodzi do oryginału, to sam by sobie to musiał obliczyć, tak? Sam by musiał to obliczyć. Tak jak powiedzmy, pokażę wam, jak człowiek by musiał to obliczyć. Patrzcie. Jakiś czas temu słyszałem, że korona to jest znamię bestii, tak? I postanowiłem to sobie samemu sprawdzić i zobaczcie. Korona, wpisujemy. To ma 6 liter, ok? To miejcie na uwadze. Dajemy Enter, ile to wyjdzie. I tutaj mamy 3 plus 15 to 18. 18 plus 18 36. 36 plus 15 41. 41 plus 14 51, wybaczcie. 51 plus 14 65 i plus 1 to jest 66, a tutaj mamy K, O, R, O, N, A, 6 liter, tak? Więc tutaj mamy szóstkę, tutaj mamy 66, więc to znowu wychodzi 666, ok? To jest taka ciekawostka dla tych, którzy, dla wszystkich właściwie, tak? To każdy powinien wiedzieć, aby przypadkiem nie przyjąć czegoś, co właśnie ma napis korona, bo to może mieć sam ten napis, tak? I człowiek już będzie wiedział, że to ma właśnie pod sobą tą liczbę bestii 666. Ok? Dlatego to jest takie ważne. Kolejna sprawa. Ja niejednokrotnie mówiłem, powiedzmy, o tym, że monster. Tutaj mamy hebrajski. Ja już powiedziałem grekę, łacinę, tak? Jeżeli chodzi o te liczby, i teraz mamy hebrajski.
Mogę was zapewnić, bo akurat trochę się uczyłem podstaw hebrajskiego, że naprawdę takie jest, że litera Waw ma pod sobą cyfrę 6, tak? Więc zobaczcie, jak ta litera wygląda. To jest to. I tutaj monster mamy Waw, szóstka jedna, druga szóstka i trzecia, tak? Więc ma trzy szóstki i co najlepsze, ten napój się nazywa Monster i jeszcze na puszce jest napisane, żeby uwolnić bestię. Słuchajcie, jest napisane Unleash the Beast. Tutaj to jest właściwie. Widzicie? Unleash the Beast. Uwolnij bestię. Czy tam zwierzę. Bo to jest naprzemiennie używane, jak zobaczycie w Biblii. To już mogę zamknąć. To właściwie... A, może potem wrócę do tego, nie wiem. Jak macie w Biblii napisane bestie czy zwierzę, to jest jedno i to samo, używane na przemian, na przykład w tym. W ogóle przeczytam wam ten tekst, tak? Abyście głębiej to rozumieli. Na przykład w starej Biblii Gdańskiej jest napisane bestie, jeżeli chodzi o zwierzęta normalne, tak? Więc to można używać na przemian. Ok, przeczytam wam tekst z Księgi Objawienia. 13. Potem ujrzałem inną bestię, tak jak mówię, czy tam zwierzę, wychodzącą z ziemi. Miała dwa rogi podobne do rogów baranka, a mówiła jak smok. I całą władzę pierwszej bestii przed nią wykonuje. I sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszej bestii, której rana śmiertelna została uleczona. I czyni wielkie znaki, tak iż nawet każe ogniowi zstępować z nieba na ziemię na oczach ludzi. I to jest ważny tekst. Tu chodzi o zwiedzenie. Tu chodzi o to, jak ta bestia będzie wykonywała fałszywe znaki i cuda. Dlaczego? Bo zobaczcie, z nieba. Człowiek sobie pomyśli, że jeżeli to jest z nieba, to to jest od Boga, tak? Na tym polega całe zwiedzenie, cały myk, że ta bestia będzie czyniła takie znaki, aby, o ile to możliwe, jak to mówił Pan Jezus, zwieść nawet i wybranych. Nawet wielu wybranych pomyśli, o, to jest z nieba, więc to jest od Boga. A no nie, a no nie.
I zwodzi mieszkańców ziemi, tak? I zwodzi mieszkańców ziemi znakami, które jej dano uczynić przed bestią, mówiąc mieszkańcom ziemi, by wykonali obraz bestii, która otrzymała cios mieczem, a ożyła. I dano jej, by duchem obdarzyła obraz bestii, tak iż nawet przemówił obraz bestii, i by sprawił, że wszyscy zostaną zabici, którzy nie oddadzą pokłonu obrazowi bestii. I sprawia, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło. W Grece jest w prawą rękę lub w czoło, tak? Więc to będzie wewnątrz. I że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia imienia bestii lub liczby jej imienia. Tu jest potrzebna mądrość, kto ma rozum, niech obliczy liczbę bestii. Liczba to bowiem człowieka, a liczba jego 666. Tak jak mówię, my mamy od razu przetłumaczone, w oryginale nie było od razu przetłumaczone, tak? Było napisane, było to jakby zakodowane. To tak samo mogłoby być napisane właśnie, a liczba jego, powiedzmy, korona, tak? Też by mogło być tak napisane i człowiek by sobie musiał obliczyć to samemu. O to w tym chodzi. My tu już mamy wyjaśnione w tych Bibliach, tak? Ktoś się zajął tłumaczeniem, obliczył tą liczbę bestii, już nam to pięknie przetłumaczył, tak? Ale musimy pamiętać, że jak to będzie miało miejsce, to to będzie zakodowane właśnie albo właśnie w literach, albo w jakimś obrazie. Nie, też nie wiadomo dokładnie, co to będzie, ale miejcie na uwadze, że to nie będzie dosłownie, że to jest, że o, przyjmij w tej chwili 666 w chipie, tak? To będzie właśnie, przyjmij to będzie to miało nazwę albo korona, albo coś w tym stylu, tak? Albo to będzie zakodowane właśnie w literach, jak waw, waw, waw. Słuchajcie, tego jest tak pełno, tego jest dużo, ok? Tych zakodowanych rzeczy. Więc ktoś może powiedzieć, ok, a co jeżeli ja nie umiem tego obliczyć? Spokojnie jest napisane, że nie będziesz mógł ani kupić, ani sprzedać, jeżeli tego nie przyjmiesz. Więc w momencie, kiedy będzie wiadomo, czy ja powiedziałem nie przyjmiesz? Jeszcze raz przeczytam. I sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło, tak jak mówiłem, w prawą rękę lub w czoło, i że nikt nie może kupić ani sprzedać, kto nie ma znamienia bestii.
Tak? Lub liczby jej imienia. Więc będziesz wiedział, że to jest znamię bestii w momencie, kiedy ktoś tobie powie, musisz to przyjąć, bo inaczej, jak tego nie przyjmiesz, to już nic nie kupisz, ani nie sprzedasz, tak? Więc nie będzie nawet konieczne dla ciebie, abyś znał to. To jest ogólnie, ja to daję, wiecie, mówię wam o tym wszystkim, żebyście mieli tego świadomość, tak? Ale ogólnie, jeżeli o to chodzi, to będziesz wiedział, kiedy to jest, ok? Także się nie przejmuj. Będziesz wiedział, kiedy to jest, bo będziesz wiedział, że bez tego nie będziesz mógł ani kupić, ani sprzedać, ok? Więc będziesz to wiedział, nawet nie znając tej liczby. Co jest w ogóle ciekawe, ten obraz przemówi. Tutaj jest napisane, że obraz bestii, by duchem obdarzyła obraz bestii. Wiecie, co mi na myśl, bo to jest napisane, że to jest liczba człowieka też, tak? Ale też mi przyszło na myśl, że w katolicyzmie, w kościele katolickim może właśnie ten człowiek jako powiedzmy Jezus, ich Jezus, tak, który nie jest Jezusem z Biblii, może być na obrazie, powiedzmy, i co jeżeli by przemówił? To każdy katolik odda mu pokłon, tak? Ale to jest takie moje już, wiecie, moje przemyślenia na ten temat, że co jeżeli by się pojawił taki obraz bestii, który by przemówił i katolicy by uznali, powiedzmy, że to jest cud od Boga, bo o, Jezus przemówił do mnie, tak? Tak jak mówię, to są takie moje luźne myśli na ten temat, ale coś w tym stylu mogłoby nastąpić i dlatego wielu ludzi da się zwieść, bo uznają to za cud od Boga i będą kłaniali się temu obrazowi, tak? Będą się temu kłaniali. Czemu robię ten materiał w ogóle? Ponieważ mamy czasy, jakie mamy, tak? Ja już robiłem kiedyś materiał na temat znamienia bestii, ten jest bardziej konkretny. Pamiętajcie, żeby tego nie przyjmować, nawet jeżeli będzie trzeba umrzeć z głodu, czy zostać nawet zabitym, to lepsze jest to, niż pójść do piekła na wieki, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów. To jest ogólnie też To, co powiedzmy zdarzyło się za czasów Szadracha, Meszacha i Abednego, można powiedzieć za czasów Daniela, że oni nie oddali pokłonu, który wzniósł król Nabuchodonozor i zostali wrzuceni do pieca, a tutaj jest odwrotnie, że w piec rozpalony pójdą ci, którzy właśnie oddadzą pokłon bestii. W piec rozpalony jako gniew Boga, tak? Bo tam był gniew Nabuchodonozora. Tutaj też oczywiście ludzie będą zabijani, jak nie oddadzą pokłonu bestii, ale wspomnijmy na odwagę właśnie Szadracha, Meszacha i Abednego. Jak Bóg będzie chciał, to nas wyratuje. Oni mieli taką postawę, tak? I Bóg ich wyratował. Ale to tak jak oni mówili, jak będzie chciał, tak? Jak będzie chciał Bóg, to nas wyratuje, jak się temu nie pokłonimy. A jak nie będzie chciał, zostaniemy zabici i pójdziemy do Królestwa Niebios, tak? Więc tak czy owak będzie dobrze, jeżeli o to chodzi. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że to jest dla wszystkich jasne. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.